No siema, Shikanoko. Bekowe streszczenie, lecimy! Stop! Moment, moment, moment. Najpierw to ja się muszę odpowiednio przygotować. Okej, kurwa, jestem gotów. Nasza opowieść rozpoczyna się w urokliwym japońskim mieście, położonym nad rzeką Tama. Właśnie w tym momencie pełni energii uczniowie zmierzają do liceum, aby oddawać się edukacji i...
おはようございます。視聴者の皆さん。
Kurwo!
Przestań burzyć czwartą ścianę! Także ta szmula idzie do szkoły, nie wiedząc, że śledzą ją szatanistyczne jelenie. Shikanokonoko, lecimy! Poznajemy historię dziewczyny, młodej blondyny o imieniu Jessica. Jessica jest piękna, utalentowana, inteligentna, życzliwa, mądra i skromna, jak Lech Wałęsa. A jednak skrywa straszliwy sekret. Mroczną przeszłość. Bo przed laty nie nazywała się Jessica, tylko Karyna. Ale co gorsza, była fanką Tokyo Revengers. Jezus Maria, przecież to gorzej niż trendowaty. Pewnego dnia Jessica, idąc do szkoły i rozmyślając nad błędami przeszłości, mija słup, na którym rośnie jeleń.
Jelenie rosną na słupach.
Koty liżą masło.
Okazuje się, że ani nie rośnie, ani nie jeleń, bo to jakiś mutant tam wisi. Mutant uprzejmie zwraca się do Jessiki, mówiąc:
Żałosna kreaturo, ja wiem, co zrobiłaś. Pomóż mi stąd zejść albo pochłonę twą duszę.
mniejsza o to, co tam kurwa robią hieny? Jessica bezinteresownie pomaga temu wybrykowi natury, a on mówi: dzięki, Karyna. Oj tam, oj tam, nie ma problemu, czekaj kurwa. Jak mnie nazwałaś? Karyna. Oj, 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 posłuchaj.
Kurwo.
Chyba mnie z kimś pomyliłaś. Nie, słuchaj, ja po prostu przeczytałam całe Metamorfozis. Wyczuwam ukrytą patologię na kilometr. A poza tym moje rogi świecą przy patusach. Blondyna ignoruje incydent i wraca do klasy. A tam nauczycielka ogłasza, że się znowu zbrzuchaciła i wypierdala na macierzyńskie. Um, a nie, kurwa, to nie to. Ahem. Nauczycielka ogłasza, że do klasy przybędzie uczeń z wymiany. Hmm, kto to może być? Ku zaskoczeniu absolutnie nikogo, do klasy z subtelnością oficera gestapo wpierdala się tamten mutant, przy okazji mordując kilku uczniów.
Szmula przedstawia się jako Shikanoko i
Oczywiście!
dosiada się obok Jessiki. Na dzień dobry nazywa Jessikę Karyną, a cały wszechświat reaguje na te informacje jak widzowie prezesa na zapowiedź kolejnego filmu z Frieren. Status ego? Wyjebane. Chuj w to! Gówno staje się poważne, gdy ta plugawa abominacja ujawnia, że Jessica nadal ma zamontowaną plombę gwarancyjną. <gasps> Moja nieletnia uczennico, czy to prawda, że jeszcze nikt cię nie wyruchał?
Nie wiem, choć się domyślam.
Jessica wchodzi do klasy, a tam kurwa wafle. Okazuje się, że Jelenica jest wdzięczna za zdjęcie z słupa, ale Jessica nie daje o to najmniejszego jebania. Blondyna uznaje jednak, że jebanie to dobry pomysł i zaciąga tamtą szmulę do higienistki, w której kurwa nigdy nikogo nie ma. Na miejscu ma miejsce taka wymiana zdań. Słuchaj, nie zdradzaj nikomu mojego sekretu.
ええ、これなら一緒。
Co się tu kurwa dzieje?
Jessica uznaje, że ona to pierdoli i idzie stąd, ale jej uwagę zwraca szkolna przybudówka. Z jakiegoś powodu idzie na miejsce, a tam! O Boże! O kurwa! Dzwońcie po W jedenaście! Po gliniarzy! Po ojca Mateusza!
いやー、失敗失敗。
Kobieto! Wypadek to jest jak stłuczesz szklankę. Jak niechcący sformatujesz typowi od informatyki dysk C, temu staremu chujowi. Wypadek to jest jak niechcący upuścisz niemowlaka na podłogę piętnaście razy. Nie uwierzę, że twój aktualny stan jest dziełem wypadku. Przychodzi nauczycielka i mówi: gitara siema, od teraz to jest klub jeleni. Czego kurwa? Klub jeleni. Historia jest taka, że jelenica ma haka na tę szmulę. Shikanoko dowiedziała się o jej dwóch terabajtach dziecięcej pornografii i dostała ten budynek w zamian za milczenie.
Jessica zostaje wrobiona w bycie przewodniczącą tego pojebanego klubu. I na tym odcinek się kończy. Odcinek drugi! Jessica idzie wyrzucić zwłoki, nie wiedząc, że w krzakach czai się Yandere.
改めて紹介しよう。彼女の名前はコシトラコ。
Spierdalaj, narrator, to ja tu opowiadam. Jessica biegnie do siedziby klubu, rozmawiając z narratorem. Powiedziałem, przestań burzyć czwartą ścianę! Powiedział prezes Obory, wyraźnie rozgniewany. Spierdalaj! Przybiega na miejsce, a tam wszystko rozjebane, tylko nasrać na środku.
Ja bym jeszcze nasrał na środku. Jest nasrane. A, faktycznie.
Na miejscu siedzi Shikanoko, ale to nie ona rozjebała. Nagle dziewczyny są atakowane, a jelenica tak się przestraszyła, że zaczęła nawiązywać do Fist of the North Star. Gówno staje się poważne, gdy znikąd pojawiają się wafle. Jak ludzie i jelenie ustawiali się w kolejce po przezorność, to Shikanoko poszła srać, więc oczywiście się na to nabiera. Rzuca się na wafle jak Ufotable na hajs. Nie, kurwa, ja jestem pewien, że oni zrobią z tego serię odcinkową. Ku zaskoczeniu nikogo, imbecyl wpada w pułapkę, a zamachowiec się ujawnia. Okazuje się, że to tamta Yandere z wcześniej. A co więcej, jest to siostra Jessiki, pałająca alabamicznym uczuciem do swojej siostry. Dziewczyna bez krępacji przyznaje się, że tak w sumie to od jakiegoś czasu stalkuje swoją siostrę. Wiecie, co to oznacza? Nawiązania do Mirai Nikki? To też, czemu nie? Ale przede wszystkim to znaczy, że trzeba gdzieś zadzwonić.
I dzwonię po policję.
Czekaj, kurwa, zaraz będziesz zbijać pionę z Lansem. Co? Jesteś pewien, że chcesz tam dzwonić? O co ci chodzi? Jesteś pewien, że ty chcesz tam dzwonić? Zostawmy to tak, jak jest. Tak sądziłem. Szmule kłócą się o to, kto zerwie Jessice plombę gwarancyjną.
To moja kurwa.
W końcu uznają, że będą się napierdalać. Zostaje zorganizowany turniej. Moment prawdy. Niestety twórców nie było stać na Ibisza.
Ale też jest zajebiście.
Zadaniem uczestniczek jest odpowiadanie na pytania dotyczące Jessiki. Pytania robiące kurwę z konceptu prywatności. Fiu, Dobrze, że to nie moje sekrety są tam obnażane. Po rundzie finałowej musiałbym pozabijać wszystkich świadków. Po serii pytań obnażających wstydliwe i upokarzające sekrety Jessiki, turniej wygrywa Rokoko. Oczywiście jest to zasługa wielkiego spisku jeleni, masonów i Żydów. W desperacji Yuno Gasai wykonuje atak kunajami na oślep. Jebać widzów. Nie was. Widownie. Ryjko i Koko robi uniki przed kunajami jak Donald Trump przed kulami. Ale gdy zbłąkany kunaj ma trafić Jessikę, poświęca się. Już jest gotowa, aby oddać się w kojące objęcia Jesusa Chytrusa, ale on jej mówi:
Spierdalaj z mojej ziemi!
i się dalej musi męczyć na tym świecie. Dziewczyny podają sobie ręce i Yuno dołącza do ekipy. Odcinek trzeci. Jessica wbija do kwatery, a tam...
ごめん、遅くなった。ん？
A tam jeleń.
Tego nikt się nie spodziewał!
Ale że jeleń w klubie jeleni?
Flagi egipskie by mnie tak nie zaskoczyły.
Ze znanych sobie powodów Jessica uznaje, że to Rokoko przebrana za zwierzę. Jak ten typ, co się za psa przebrał. Po próbie wyruchania jelenia, przechytrzenia jelenia, a także zapieczętowania jelenia butelkami. Jessica uznaje, że pora wytoczyć najcięższe działa i odpala cover Bling Bang Bang Bong w wykonaniu prezesa. Brim bam bam brim bam bam brim bam bam bom. Brim bam bam brim bam bam brim bam bam bom. To the next, to the each one way.
Tak naprawdę to nie.
Ale zastanawiam się, które z nas bardziej skrzywdziło ludzi swoim jazgotem. Festiwal żałosności przerywa pojawienie się prawdziwej Rokoko. Sprawa się wyjaśnia. Kolega jeleń uciekł z gułagu. Dziewczyny każą jeleniowi spierdalać z powrotem do gułagu i tyle go widzieliśmy. Żegnaj, panie jeleniu, byłeś dokładnie taki sam jak każdy inny jeleń w tym show. Nigdy cię nie zapomnimy. Po wygłoszeniu płomiennej przemowy Frau Jessica und Shikanoko wracają do bazy, ale tam śpi jakiś menel. Menelica przedstawia się jako pierdolony mem i mówi, że chce stać się uczennicą jelenicy i zostać prawdziwym jeleniem.
No dobrze.
A to dlatego, że wcześniej jak zdychała z głodu, to jelenica jej dała wafle i ten
Piękny akt altruizmu.
tak jej zaimponował, że ona też postanowiła zostać jeleniem.
Dobry plan.
W międzyczasie do tego siedliszcza jeleniojebców zmierza Yuno Gasai, a gdy dociera na miejsce...
コシタン先輩、馬車めのこともお世話してください。
Te wstępy do pornoli są coraz dziwniejsze. Generalnie Meme dołącza do ekipy.
Witamy w kolonii!
Jessica się wkurwia, bo w sumie to one tam siedzą na dupach i nic ciekawego nie robią.
Kto ci kurwa ukradł marzenia do chuja?
Pyta Szmule o ich ambicje. I tak, Shikanoko to by się chciała kąpać w waflach. Meme mówi: ja to bym chciała mieć pole. Pole ryżu.
A co to? Skręt?
Ryżowe pole. Albo zwykłe pole. A Juno mówi, że ona to by chciała wspierać swoją siostrzyczkę, hi, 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 a najlepiej jakby mogła ją
Ubezwłasnowolnić, żeby nie mogła bez niej żyć. <laughs>
Jessica stwierdza, że ona to by chciała jakoś wystroić siedzibę, na co reszta reaguje w ten sposób. Ho, pfu, niczego innego nie spodziewałem się po osobie mającej na imię Jessica. Kompletny brak kreatywności. W końcu szmule uznają, że będzie git, jak Jessica ich będzie wszystkich szczotkować. A ekipę totalnych pojebów przez okno podglądają jakieś labadziary. Koniec!